Wielce Szanowni Państwo, drogie dzieci, moi drodzy goście, ogromnie się cieszę z tego, że realizuję nadal to, co założyłem od samego początku mojej prezydentury, a co było moim celem także jeszcze zanim zostałem prezydentem Rzeczypospolitej. Wspierać polską rodzinę, chronić polskie dzieci, działać tak, aby polskie społeczeństwo mogło się jak najlepiej rozwijać. To właśnie między innymi dlatego w naszym kraju w okresie tych ostatnich pięciu lat, kiedy ja jestem prezydentem Rzeczypospolitej, kiedy rządy sprawuje Zjednoczona Prawica, powstał program pięćset plus właśnie dla rodziny, dla dzieci. Powstał program trzysta plus, czyli Dobry Start, wyprawka szkolna. Powstał, proszę Państwa, program dla seniorów, przede wszystkim trzynasta emerytura, ale także zapowiedziana już przez premiera czternasta emerytura, gdzie, jak już wielokrotnie powtarzałem, absolutnie będę go trzymał za słowo. Ale także, proszę Państwa, leki siedemdziesiąt pięć plus darmowe i dla kobiet w ciąży, to także i dodatkowe świadczenie dla osób z niepełnosprawnościami niezdolnych do samodzielnej egzystencji. Cały szereg elementów, które wzmacniają polską rodzinę, które ułatwiają życie, które powodują, że ludzie mogą żyć w godniejszych warunkach, mniej mieć zmartwień, przede wszystkim tych zmartwień o charakterze finansowym, czy, czy zmartwień o charakterze wychowawczym, czy też zmartwień o charakterze zdrowotnym. Ale w ostatni, w ostatnim czasie podpisałem dziesiątego czerwca Kartę Rodziny. Kartę Rodziny, której bardzo ważne postanowienia wskazują na to, jaką politykę prowadziłem i jaką politykę zamierzam dalej prowadzić jako prezydent Rzeczypospolitej, tak aby moi rodacy, podejmując decyzje w wyborach prezydenckich, wiedzieli, czego mogą się po mnie spodziewać. Ja dotrzymywałem do tej pory swoich zobowiązań wyborczych, zrealizowałem to, co było dla moich rodaków najważniejsze, to, o czym najczęściej mówili, między innymi obniżenie wieku emerytalnego.
Tak. Jak Państwo oceniacie te ostatnie pięć lat z punktu widzenia polityki prorodzinnej? Tak pełnym zdaniem, jakbyście mogli zacząć.
Hmm. Y
Lód się topi jak to latem.
Tak.
bardzo pozytywnie. Mieliśmy, mieliśmy co prawda wątpliwości na początku, jak to wszystko będzie miało wpływ na budżet państwa, jak, czy, czy to, czy, czy y, też przysłuchiwaliśmy się krytycznym głosom, które mówią o rozdawnictwie, o, o, o takim rujnowaniu budżetu w ten sposób.
Tak.
Natomiast no, mija czas y, i na tą chwilę mm, tak.
Czujemy się bezpiecznie w naszym kraju i bezpiecznie o, o przyszłość naszych dzieci. I to jest dla nas chyba najważniejsze. W tym momencie.
Były takie głosy, że, to, że ten socjal będzie przepity.
<laughs> Ja myślę, że niezależnie od tego, co się człowiekowi da, jeden z tego skorzysta dobrze, inny źle. No. My dostajemy, wiadomo, na dzieci pięćset plus i korzystamy z tego odpowiedzialnie. Są ludzie, którzy dostaną i wykorzystają na alkohol, ale to niezależnie od tego, co to będzie za zasiłek, jaki jeden wykorzysta dobrze, drugi źle, więc Nie wiem, czy to jest wpływ samego pięćset plus.
A jak wspominacie te poprzednie osiem lat przed tą pięcioletnią prezydenturą?
Hmm. <laughs>
Ja bym się chyba wolała nie wypowiadać na ten temat. Dlatego zachęcamy do tego, żeby jak najwięcej ludzi poszło na te wybory, głosowało i chroniło swoje dzieci, bo myślę, że to jest nasza przyszłość.
To jest także i wielkie społeczne oczekiwanie tego, że dobro dziecka będzie zabezpieczone, że dzieci będą bezpieczne, także bezpieczne od adopcji przez pary jednopłciowe czy pary homoseksualne. Wielokrotnie były, było polskie społeczeństwo o to pytane. Odsetek osób, które zawsze były przeciwne takiej możliwości, był w każdym przypadku grubo ponad siedemdziesiąt procent, w niektórych sondażach nawet ponad osiemdziesiąt procent. A więc tutaj stanowisko polskiego społeczeństwa jest jednoznaczne, natomiast sytuacja prawnie nie była do tej pory i nie jest do końca pewna. To, co dodane, że nie może przysposobić małoletniego osoba pozostająca we wspólnym pożyciu z osobą tej samej płci.
Ta zmiana w konstytucji, którą prezydent zaproponował, czy to jest istotne, żeby chronić w ten sposób dzieci?
Jest jak najbardziej, dlatego że w tym momencie no, Europa bardzo postępowo idzie w tym temacie. Są kraje, które wręcz dziwią się, że my jeszcze nie, nie pozwalamy na to, co, co u nich jest dopuszczone. Ja zaszokowałem się, kiedy zobaczyłem, że w sprawie adopcji właśnie, adopcja dzieci przez pary homoseksualne jest dozwolona w wielu już krajach, typu Stany Zjednoczone, Kanada bodajże, nie pamiętam dokładnie, ale tak, jest...
W wielu krajach Europy również.
Ja pamiętam jeszcze z dziesięć lat temu rozmowy na ten temat, nawet z, z niektórymi osobami o, o, o takich, o takich preferencjach seksualnych, które mówiły, że nie, niemożliwe, żeby to było wprowadzone, nie chcemy tego i tak dalej. Natomiast minęło ileś lat i jest to mocno wprowadzane, dość, dość nachalnie. No więc ja, no, cieszymy się, że, że, że jest takie, jest takie jakiś hamulec.
I że jest taki zapis, bo on nas chroni w jakiś sposób.
Tak.
Ale nie wiadomo jeszcze, czy będzie, nie wiadomo, kto to poprze.
Nie wiadomo. Więc mamy demokrację, jeżeli zostanie przegłosowany, to będzie, jeżeli nie, no to to jest demokracja, no. Cieszymy się, że jest taka inicjatywa. <laughs>
Mam nadzieję, że ta propozycja zostanie poparta, tak jak mówiłem w sobotę, nie tylko przez posłów Zjednoczonej Prawicy, ale także przez posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego, przez przynajmniej niektórych posłów Platformy Obywatelskiej, nie wspomnę już, bo to jest dla mnie oczywiste, przez posłów Konfederacji. Wielokrotnie deklarowali, że ich pogląd jest dokładnie zgodny z tym, co ja zaproponowałem. Wielokrotnie deklarowali, że są absolutnymi zwolennikami ochrony dobra dziecka. Jest teraz możliwość, żeby to udowodnić i pokazać i, i mam nadzieję, że dzięki temu ten projekt otrzyma odpowiednie poparcie w polskim parlamencie.